Nazywam się Aleksandra Janiszewska-Cardona, a to podcast Otulina o sztuce. W tym trzecim już sezonie wciąż będę Wam przybliżać tajniki sztuki dawnej i sprawiać, że będzie stawała się ona Wam coraz bliższa. A jeśli chcecie wesprzeć podcast, to możecie zostać patronkami lub patronami w serwisie Patronite. Zbliżają się walentynki i tak bardzo jak nie obchodzę tych świąt, to jednak trudno zapomnieć o ich istnieniu, więc pomyślałam, że wykorzystam je jako pretekst do wyboru bohatera dzisiejszego odcinka, bo chciałam Wam zaprezentować dzieło namalowane przez Fransa Halsa, artystę, o którym już raz Wam opowiadałam i to przy okazji wystawy, która teraz będzie miała drugą odsłonę. Do tej pory była w National Gallery w Londynie monograficzna wystawa Fransa Halsa, a od 16 lutego będzie można oglądać jej drugą edycję w Rijksmuseum w Amsterdamie. Więc dlatego sięgam po dzieło właśnie tego malarza. Chociaż wydaje mi się, że każdy powód jest dobry, żeby zaprezentować Wam jakiś ciekawy obraz. To dzieło, o którym chcę Wam opowiedzieć, to podwójny portret małżonków, być może Izaaka Abrahamsza Massa i Beatrix van der Laen. Tutaj nie mamy pewności, ponieważ nie jest podpisany. Dzieło znajduje się w Rijksmuseum, więc na pewno będzie można je zobaczyć na tej wystawie, która już niebawem się otwiera i powstało około 1622 roku, czyli w momencie, kiedy Frans Hals miałby 40 lat. 40 lat to już jest zaawansowany wiek dla malarza, zaawansowany w tym znaczeniu, że jest to artysta ukształtowany, artysta, który już osiągnął swoją renomę i w przypadku Halsa jego sława polegała głównie na tworzeniu portretów, portretów różnorodnych, pojedynczych, grupowych, czy też portretów małżeńskich. I w przypadku tego właśnie dzieła mamy do czynienia, jak Wam już na początku zapowiedziałam, z podwójnym portretem małżonków, ale właśnie dlatego jest on niezwykły, ponieważ jest to jedyne dzieło w oeuvre tego artysty, gdzie mamy przedstawione dwie postaci małżonków ukazane w jednej kompozycji. Zwyczajowe było i kontynuowane przez wielu malarzy w XVII wieku w malarstwie holenderskim, ażeby ukazywać małżonków oddzielnie. To znaczy mężczyzna i kobieta byli zestawiani jako para portretów na dwóch płótnach. Wieszane były te dzieła razem i takich przykładów znajdziemy bardzo wiele w malarstwie w ówczesnej Europie. Natomiast to dzieło Fransa Halsa, o którym od razu mówię, że nie znamy historii jego zamówienia, nie znamy historii stojącej za tym, że dwie sportretowane postaci są nie tylko ukazane razem w kompozycji, ale również w niesamowity sposób, ponieważ ukazane są w pejzażu, siedzące w bardzo nieformalny sposób, ponieważ Frans Hals ukazał mężczyznę i kobietę, którzy przysiedli na trawie, przysiedli na takiej trawiastej skarpie po lewej stronie kompozycji, a po prawej otwiera się widok na wnętrze ogrodu, którego wygląd jest modnym wówczas, takim klasycyzującym ogrodem, gdzie w centrum mamy fontannę, mamy przechadzające się pary elegancko ubrane, a po prawej stronie ten widok zamyka taki pawilon też w ujęciu architekturze takiej klasycyzującej. I tak jak Wam wspominałam, to jest wyjątkowa sytuacja w twórczości Fransa Halsa i też niespotykana do momentu w zasadzie, kiedy będziemy mieć portrety malowane przez Rembrandta, co za jakąś chwilę w malarstwie będzie miało miejsce, nadawania pewnej fabularyzacji temu, co jest przedstawione na obrazie, ale na portretowi, ponieważ te postaci, na które patrzymy, nie są ubrane w żaden kostium historyczny, czyli nie są przebrane ani za postaci mitologiczne, ani za postaci biblijne. To wszystko są motywy, które odnajdziemy w twórczości, w malarstwie holenderskim. To są prawdziwe dwie postaci, mężczyzna i kobieta, ubrani bardzo elegancko. Zdaje się, tutaj to jest podnoszone, że to mogą być nawet ich stroje ślubne z drogocennych tkanin. Niech was nie zwiedzie, że ich stroje mają ciemne odcienie. Nie było wówczas jeszcze zwyczaju, ażeby ubierać się na biało, zwłaszcza jeżeli chodzi o panny młode. Natomiast tkaniny, które artysta tutaj oddał w przekonujący sposób, jak najbardziej zdradzają nam kosztowną stronę tego stroju. I to zarówno jeżeli chodzi o bogate, głębokie czernie, pewnie jedwabne, może atłasowe, ale również kiedy przyjrzycie się wykończeniom, czy to u kobiety, czy u mężczyzny, mankietów, kołnierzy, one są wykonane z koronek. Mężczyzna jeszcze dodatkowo ma rękawice na dłoni, prawdopodobnie z takiej miękkiej, wyprawionej białej skóry. To wszystko to są kosztowne elementy, kosztowne akcesoria, zwłaszcza te koronki.
Kobieta ma jeszcze czepek, również ozdobiony czy to złotymi wykończeniami, czy jakąś taką brzoskwiniową w odcieniu wstążką. A na jej palcu wskazującym prawej ręki, możemy zaobserwować dwa pierścionki i być może właśnie jest to pierścionek zaręczynowy, może nawet pierścień ślubny, co tutaj wskazywałoby nam podkreślało charakter właśnie tego portretu. Uwagę zwraca niewątpliwie bardzo nieformalna poza ich obojga. Mężczyzna opiera się, wręcz półleży, wsparty gdzieś, czy to na takim skalistym podłożu, czy też o drzewo, które jest widoczne w tle, pomimo tego swojego niezwykle eleganckiego stroju. I też jego postawa, no, nie ma w niej nic z takiej reprezentacyjności, z jakiejś olbrzymiej powagi. Dodatkowo uśmiecha się, patrząc w naszą stronę. Również w takim zagadkowym może uśmiechem spogląda na nas owa kobieta, która również przysiadła na tej skarpie, ale też zauważmy, że wsparła się tą upierścienioną dłonią o ramię swojego towarzysza. I to jest bardzo nieformalna poza, która też zdradza bliskość pomiędzy tymi dwiema postaciami, ponieważ nie mamy wątpliwości, że są z sobą w zażyłych relacjach, które jednak są dzisiaj, jeżeli byśmy to mieli nazwać, bardzo przyjacielskie, otwarte, swobodne. I to też jest ciekawe, ponieważ te przymioty były podnoszone przez XVII-wiecznych turystów odwiedzających ówczesne Niderlandy, czy to z Anglii, czy to z Francji, gdzie obyczaje były dużo bardziej sztywne, którzy opisywali sytuację na ulicach holenderskich jako niezwykle dla nich dziwną i zaskakującą. Otóż mężczyźni i kobiety chodzili razem, często nawet pod rękę, i okazywali sobie, oczywiście tutaj mówimy o małżeństwach, i okazywali sobie czułości, coś, co w ogóle nie miało miejsca w innych miejscach Europy. I to jest właśnie też istotne, myślę, przy czytaniu tego, na co patrzymy, ponieważ ta dwójka tutaj przedstawiona jak najbardziej jest zadowolona i szczęśliwa z tej relacji, która ich łączy, wcale się jej nie wstydzą i też nie mają potrzeby udawać innej pozy, innego stosunku swojego do siebie nawzajem. Innymi słowy, zamówili właśnie taki portret, który najlepiej reprezentuje łączące ich uczucia, czy łączącą ich relacje, a nie te sztywne portrety, gdzie mężczyzna i kobieta dosłownie są w oddzielnych przestrzeniach. Takie portrety jak najbardziej Frans Hals też malował i znajdziemy ich sporo w jego twórczości, tak jak w twórczości Rembrandta. Nie ma w nich nic złego, ale tym bardziej ten portret staje się wyjątkowy. Jeżeli identyfikacja, o której Wam wspomniałam, jest poprawna, to patrzymy właśnie na bogatego kupca Izaaka Masa, który poślubił, który jest w towarzystwie 30-letniej córki burmistrza Haarlemu, Beatrix van der Laen. I ten właśnie wysoki status społeczny tłumaczyłby drogocenne ubiory, w których ukazane są postaci, ale także otoczenie, w jakim zostały przedstawione, zwłaszcza ten ogród, który być może wzorowany był na rzeczywistym ogrodzie należącym do rodziny któregoś z owych małżonków. To, na co patrzymy, to także opowieść o miłości. I to opowiedziana poprzez ukryte symbole, których tak często i chętnie doszukujemy się w malarstwie holenderskim, choć nie zawsze muszą być one tam skryte. Natomiast tu artysta przemycił wiele elementów, które mają skłaniać widza do myślenia o tym, czym jest małżeństwo, na czym jest oparte i ku czemu prowadzi. I tak, kiedy spojrzycie na ową parę i ten gest wsparcia się kobiety na ramieniu mężczyzny, o którym już Wam mówiłam, to znajdziecie analogię do tego gestu w winnej latorośli, która oplata pień drzewa tuż nad kobietą. I ta winna latorośl jest pierwszym takim symbolem, ponieważ ona kojarzona była w ówczesnej poezji i w emblematyce, czyli w takich publikacjach, gdzie słowo zestawione było z obrazem i maksyma, która towarzyszyła temu obrazowi, naprowadzała myśl na jakąś wyższą wartość. I tutaj właśnie w takiej literaturze winna latorośl kojarzona była z trwałością miłości lub przyjaźni, które mogły przetrwać nawet śmierć. I chodziło tutaj o ten element takiej długowieczności. Drugim elementem, jeżeli chodzi o winną latorośl, to oczywiście są winogrona, które z kolei kojarzone są z płodnością, czymś, co stanowiło nieodłączny element powodu, dla którego w ogóle zawierano małżeństwa. Drugim interesującym nas elementem jest niepozorny oset, który wypełnia dolny lewy róg kompozycji.
I był on wówczas nazywany wręcz jako męska wierność. Tutaj w niemieckim, holenderskim języku była taka gra słów, a to zapewne ze względu na rzepy, które ma produkować właśnie oset, które się przyczepiają i które nie puszczają. I była tutaj ta analogia właśnie pomiędzy mężczyzną w małżeństwie, mężczyzną w miłości, który miał zachować właśnie taką wierność swojej wybrance. Zatem nie bez znaczenia jest obecność właśnie tej rośliny w kompozycji. Bardziej romantycznym dopełnieniem tej miłosnej opowieści w portrecie dwojga małżonków jest widok otwierający się na wnętrze owego ogrodu, o którym już Wam wspomniałam. Przede wszystkim do ogrodu wprowadza nas gest rzeźby ustawionej niejako na granicy pomiędzy tą przestrzenią, gdzie siedzą małżonkowie, a otwierającym się wnętrzem ogrodu. Dłonie rzeźby, ręce są tak ułożone, żeby zapraszać widza do środka. I tam pośród tej zieleni, już nie tak dzikiej, już nie tak nieposkromionej jak ta na pierwszym planie, obserwujemy dwie pary, pewnie zakochanych, przechadzających się pośród niezwykłych widoków, które nie wszystkie my możemy obserwować. I przyglądają się oni zarówno owej rzeźbie, jak i cieszą się dźwiękiem wody spadającej z fontanny, a myślę, że może i korzystają z cienia oferowanego przez architekturę, przez ten budynek umieszczony po prawej stronie. Po trawie przechadzają się pawie. Pawie zwyczajowo są ptakami należnymi bogini rzymskiej Junonie, która była opiekunką małżeństw, więc tutaj jak najbardziej jest jej wstawiennictwo wskazane. A z kolei woda, fontanna kojarzone były też z mocą, z życiodajną mocą miłości i nimi opiekowała się bogini Wenus, bogini miłości cielesnej. Więc w tym ogrodzie, który jest ogrodem miłości zapewne, często tak ukazywanym w dziełach artystów związanych właśnie ze sztuką antyczną, czy też z humanizmem opartym na pismach antycznych, często sam temat w ogóle ogrodu miłości, tak postrzeganego, czyli przynależnego opiece bogów antycznych, odnajdziemy chociażby w twórczości Rubensa, artysty współczesnego Fransowi Halsowi.
I nie wspominam tutaj Wam przypadkowo o postaci tego wielkiego mistrza malarzy z Antwerpii, ponieważ zdaje się, że w ogóle kompozycja, na którą patrzymy, tego portretu małżeńskiego, mocno zainspirowana jest dziełem, które namalował właśnie Rubens. I mam tutaj na myśli jego autoportret w towarzystwie żony, pierwszej żony, Izabeli Brandt, powstały około 1609 roku. Zaskakujące jest to podobieństwo o tyle, że para ukazana została również w otoczeniu przyrody, również w takiej nieformalnej pozie, ponieważ Izabela Brandt przysiada na, tutaj ciężko nam powiedzieć na czym, ale zdaje się, że albo na gołej ziemi, albo na jakimś niskim stołeczku. Natomiast obok niej, wsparty dosyć tak nonszalancko o to, co ma dostępne, pojawia się Rubens z nogą w takich mocno pomarańczowych pończochach, fantazyjnie zarzuconą jedna na drugą. Natomiast uwagę zwraca przede wszystkim bardzo czuły gest dłoni złączonych nieomal w centrum kompozycji, dłoni żony i męża, umieszczonych w głównym punkcie przedstawienia, sugerując, że właśnie to jest tematem samego obrazu. Obraz jest pięknie malowany, jest jednym z ważniejszych dzieł w historii portretu w malarstwie europejskim i niezwykle prawdopodobne, że Frans Hals wiedział o jego istnieniu, znał jego zakomponowanie i wydaje się, że wzorował się właśnie w tym swoim pomyśle, chociaż przetworzył go w sposób autorski, bardzo kreatywny, poszerzając właśnie o ów widok na wnętrze ogrodu. I właśnie to podobieństwo do dzieła Rubensa, tego autoportretu z żoną, być może wpłynęło na takie zwyczajowe określanie tego portretu z Rijksmuseum w połowie XIX wieku jako portretu samego Fransa Halsa w towarzystwie jego drugiej żony. Jednak to zostało przez badaczy przekreślone. Pojawiały się również przypuszczenia, że może jest to portret, również ślubny, małżeński, brata malarza, Dirka Halsa, z jego z kolei małżonką. I tutaj daty tego ślubu, który zawarł, by się zgadzały, ale niestety brak materiału porównawczego co do portretów właśnie Dirka Halsa, ażeby można jednoznacznie stwierdzić, że byłby to on.
Inaczej jest w przypadku wizerunku owego kupca, owego Izaaka Masa, ponieważ istnieją jego inne podobizny i dlatego też uważa się, że to on został tutaj ukazany razem ze swoją młodą małżonką. Co ciekawe, pozycję społeczną Masa zawdzięczał okresowi spędzonemu w Moskwie, ponieważ jako nastolatek wyjechał tam uczyć się fachu, uczyć się też rynku rosyjskiego, a po swoim powrocie był specjalistą od handlu z Moskwą i też działał na służbie króla szwedzkiego, co oczywiście bardzo pozytywnie odbijało się na jego stanie majątkowym i też prowadzonych różnych transakcjach handlowych, prowadzonych również w imieniu Stanów Generalnych, czyli ówczesnego takiego parlamentu holenderskiego. I wydaje mi się tym ciekawsze, znając tą jego silną pozycję, no taką polityczno-ekonomiczną, można powiedzieć, właśnie takie upozowanie, takie zakomponowanie owych postaci sportretowanych, ponieważ z mojej perspektywy wymagało to albo dużo zaufania do artysty, albo również samodzielnej potrzeby, ażeby trochę zmienić reguły gry, trochę wybić się z kanonu, z takich sztywnych reguł przedstawiania się wraz z małżonką i wprowadzenie pewnej opowieści, pewnej narracji, może też wpisanie pewnych nadziei na przyszłość, taką przyszłość, która miała być udziałem obojga tych małżonków. I oczywiście, jeżeli chcieli stworzyć taką właśnie pamiątkę swojego dnia zaślubin, to nie mogli wybrać lepszego malarza ku temu niż Frans Hals, który do tej pory kojarzony jest właśnie z takimi nieformalnymi ujęciami, zarówno w portretach pojedynczych postaci, czy całych grup, czyli w owych portretach zbiorowych, z których też słynęło malarstwo holenderskie. I mam nadzieję w ogóle, że zobaczę teraz tą wystawę w Amsterdamie, ale zapewne tam możemy się przekonać, jak na tle twórczości Fransa Halsa plasuje się właśnie ten portret. Czy jest wyjątkowy, czy może właśnie gdzieś ustawia się w szeregu tych dzieł, często pojedynczo ukazujących postaci, jak już Wam mówiłam, zwłaszcza jeżeli chodzi o portrety małżeńskie, Ale co jest podnoszone przy opisie dzieł tego mistrza, to on jako pierwszy zaczął ukazywać swoich bohaterów uśmiechniętych, ale nie odbierając im przy tym godności, w takim sensie, że uśmiech był często kojarzony z przejawem głupoty, pewnego takiego niepoważnego dosłownie stosunku do rzeczywistości i uśmiechnięci, zwłaszcza w takim pełnym uśmiechu z odsłoniętymi zębami, no, byli ukazywani ci, którzy albo nie do końca byli w pełni władz umysłowych, albo dzieci, no, które jeszcze nie wykształciły tej powagi właściwej osobom dorosłym. A Frans Hals swoimi dziełami udowodnił, że można się uśmiechać, pozostawać wciąż szanowanym obywatelem, a przy okazji wyróżnić się czymś spośród rzeszy innych portretów. I dlatego każdy z nas powinien być tym, kim jest, okazywać emocje tak, jak tego chce, niezależnie od tego, czy to w walentynki, czy to bez nich, czego serdecznie Wam życzę. I mam nadzieję, że przyszły tydzień będzie już dla nas łaskawszy pod względem pogodowym, czego samej sobie niezwykle życzę. I do usłyszenia w przyszłym tygodniu.